Najważniejszy temat powędrował w Twoje ręce, <laughs> największe wyzwanie. Nie znam drugiej osoby, która mogłaby tak kompleksowo podejść, nie tylko od strony pułapu ochrony chemicznej, biologicznej czy biotechnicznej, ale również i odporności roślin, żywienia, biostymulacji. Antraknoza.
Dziękuję serdecznie, Albert, za miłe słowa. Rzeczywiście, kochani, powiem szczerze, okrutnie, rozwiązania chemiczne, jeżeli chodzi o zwalczanie antraknozy, nam się kończą. I to w przenośni i dosłownie. Dlaczego tak mówię, to przekonacie się na moim wykładzie. A ja postaram się skupić uwagę przede wszystkim na tych rozwiązaniach pozachemicznej ochrony, tak? Technologicznej ochrony, takich, które pozwolą nam tą antraknozę utrzymać w ryzach. Bo to, co w tym roku zrobiła antraknoza, nawet na tych wspaniałych polach rumby, gdzie było te 30 ton plonu, tam było. Ale niektórzy połowy nie zebrali, dlatego że niestety polegli przez antraknozę. I zapraszam serdecznie na ten wykład.
Dlaczego to jest ważny wykład, szanowni państwo? To jest ważny wykład, że z antraknozą jest coraz trudniej, jeśli chodzi o zwalczanie, ale pamiętajmy, to nie jest tylko choroba, która objawia się na owocach poprzez te charakterystyczne czarne, zapadłe plamy. Ona infekuje i rozłogi, i ogonki liściowe, i w koronie też jej objawy mogą być. Więc truskawkę może porażać w różnych miejscach i tym bardziej jest trudniejsza ochrona, bo jak jeszcze na owocach my najszybciej zidentyfikujemy plamy, to na ogonkach bywa z tym różnie, a w koronie, jeżeli nie zostaną przeprowadzone badania, to praktycznie możemy nie wiedzieć, że mamy problem z antraknozą. Dlatego jednego wykładu profesora Jarosza warto przyjechać na BerryTech, warto się zarejestrować na stronie Doradca Jagodowy, aby mieć swoje miejsce, uczestniczyć i w tej części wykładowej, i w drugiej części, gdzie w trakcie marszruty będziemy odwiedzać obiekty z uprawą truskawek, malin i jeżyn.